Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jaka usługa jest najmniej rentowna w branży autodetailingowej. A jest to oczywiście odkurzanie, czyszczenie wnętrza bez prania tapicerki, bez kompleksowego czyszczenia oraz mycie detailingowe z zewnątrz. Zapraszam do odcinka, opowiem Wam pokrótce o tym, dlaczego ta usługa jest najmniej opłacalna.
Bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak wygląda u nas bieżąca pielęgnacja samochodu, czyli dwuetapowe mycie detailingowe z zewnątrz, aplikacja hydrowosku, odkurzanie wnętrza oraz czyszczenie plastików. I teraz, moi drodzy, dwa słowa, dlaczego ta usługa jest najmniej rentowna. Słuchajcie, będziemy dzisiaj myć auto we dwójkę, mamy godzinkę dziewiątą, zobaczymy, ile czasu nam na tym zejdzie. Natomiast jeżeli chodzi o samo wykonanie usługi, no wymaga ona bardzo dużej ilości nakładu pracy, a niestety wynagrodzenie finansowe wcale nie jest tak duże. Tutaj jest samochód naszego stałego <clears throat> klienta. I my za taki pakiet usług w tym samochodzie, w Mercedesie, w sedanie, bierzemy trzysta pięćdziesiąt złotych. Także zobaczycie sobie, jak duża ilość pracy jest przy samochodzie. Nie jest on jakoś bardzo brudny, ale trzeba na tym naprawdę sporo czasu poświęcić i będziemy sobie omawiać cały proces czyszczenia po kolei. Jeżeli chodzi o rozmiar samochodu, no to my tą cenę stosujemy do wszystkich hatchbacków, sedanów, kombi, mini S U V-ów. Natomiast jeżeli chodzi o duże auta, jakieś furgony, jakieś vany, jakieś auta dostawcze, to oczywiście jest to cena większa. Natomiast tutaj obejmuje ona trzysta pięćdziesiąt złotych, niezależnie czy przyjedzie sedan, czy przyjedzie jakaś mała Skoda Citigo, cena jest jedna i ta sama.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o kolejność wykonywania usług, kiedyś zaczynaliśmy sobie ten proces od czyszczenia wnętrza, a następnie było mycie zewnętrzne samochodu. Zmieniliśmy to, a dlaczego? Już Wam powiem. Pasowało nam tak ze względu na to, że mieliśmy suchą podłogę i mogliśmy sobie wszystko w środku ładnie wyczyścić, chodząc po suchej nawierzchni. Natomiast jeżeli robiliśmy mycie zewnętrzne, myliśmy wszystkie wnęki, pędzelkowaliśmy szczeliny przy zawiasach i później to spłukiwałem kerszerem, to wszystkie, to cała powierzchnia, która była wyczyszczona, czyli na przykład progi plastikowe, bok fotela, mogła się w trakcie tego spłukiwania gdzieś tam delikatnie zachlapać lub nawet w trakcie mycia rękawicą zajechało się gdzieś tam na elementy plastikowe, które wcześniej już były wyczyszczone, był na przykład nałożony dressing. Dlatego odwróciliśmy sobie ten etap i zaczynamy sobie od mycia zewnętrznego samochodu. Będziemy teraz pokazywali mycie kół, no i oczywiście zapraszam do oglądania. Moi drodzy, koła myjemy dwuetapowo. Mamy o tym nagrany cały odcinek, w którym prezentujemy chemię, sposoby czyszczenia na różnego rodzaju zabrudzenia. Dzisiaj umyliśmy sobie to koło deironizerem, zrzucony mamy wstępnie brud oraz pył z klocków hamulcowych. Spłukamy sobie koło, a następnie będziemy je myć jeszcze raz ponownie. Po spłukaniu tego luźnego brudu aplikujemy sobie pianę zasadową firmy Cleantyl. Będziemy sobie jeszcze tutaj wymywać nadkole z piachu oraz brudu oraz zaaplikujemy sobie pianę aktywną również na felgę, tak żeby sobie umyć jeszcze obręcze, żeby nie pozostawały nam żadne smugi oraz oczywiście wnętrze koła.
Moi drodzy, kolejnym etapem przed właściwym myciem detailingowym jest zrzucenie luźnego brudu, tak aby pozbyć się zanieczyszczeń z lakieru w postaci piasku, żeby tej karoserii przy myciu właściwym z rękawicy nie rysować. My używamy do tego Shiny Garage, jest to Citrus Oil T F R, nasz sprawdzony produkt od wielu, wielu lat. No dosyć agresywny i mocny w działaniu, ale większość samochodów, które przyjeżdżają do nas na taką bieżącą pielęgnację, one nie są niczym zabezpieczone, tak jak ten Mercedes. On nie posiada powłoki ceramicznej, nie posiada wosku, nie ma nawet Quick Detailera nałożonego, więc zależy nam, żeby w tym etapie jak najwięcej tego luźnego brudu zrzucić, dlatego używamy sobie tego pre-washa. Są inne pre-washe, które są bardziej bezpieczne, na przykład dla wosków twardych na samochodzie. Citrus Oil T F R, przez to, że jest dosyć mocno zasadowy, mógłby te woski naruszać, więc zawsze pytamy sobie klienta, czy na aucie ma coś nałożone przed użyciem finalnie preparatu. Moi drodzy, stężenie standardowe u nas sto mililitrów na dwa litry ciepłej wody około pięćdziesięciu stopni. Przystępujemy do aplikacji produktu. Pre-washa nakładamy sobie od dołu do góry. Dlaczego tak? Już powiem. Ze względu na to, że jakbyśmy sobie go nakładali od góry, on by nam bardzo szybko spłynął i nie poleżałby na aucie, czyli nie rozpuściłby nam tych wszelkich yy, zabrudzeń z samochodu.
Yeah. Yeah. Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh. I swear I shoot like Berettas.
Pre-washa mamy nałożonego, w środku są dwadzieścia dwa stopnie, więc tak naprawdę po objechaniu całego auta dookoła przystępujemy do spłukiwania. Nie zostawiam środka, żeby on długo leżał. Oczywiście przy wyższych temperaturach w lato, jakie mamy tutaj w środku, no to też ten proces spłukiwania, y, będzie duż-, dosyć dużo szybszy, jak i zarówno nakładanie preparatu. Spłukujemy samochód od dołu do góry, również żeby ten preparat sobie jeszcze poleżał, podziałał i żeby ten luźny brud zacząć zrzucać od dołu, a nie od góry. Taka jest prawidłowa metoda, jeżeli chodzi o spłukiwanie.
I swear I shoot like Berettas. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up.
Moi drodzy, przy okazji możecie zobaczyć sobie, jak wygląda płukanie samochodu na pięćdziesięciu sześciu metrach kwadratowych w garażu. My mamy tutaj strefę suchą i mokrą w jednym miejscu. No oczywiście nie będę mył auty na zewnątrz przy niskiej temperaturze. Wiadomo, chodzi oczywiście o zdrowie, dlatego widzicie, jak to wszystko tutaj wygląda. No elementy od dookoła troszeczkę nam się zachlapują, ale nie powoduje to żadnych uszkodzeń. Wszystko działa tak, jak być powinno. Myjemy tutaj już trzy lata, umyliśmy bardzo dużo samochodów i na takiej powierzchni, jak widzicie, bez problemu można myć samochody. Garaż ma osiem na siedem.
Better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I get let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh, I swear I shoot like Berettas. Yeah.
Moi drodzy, mamy auto wstępnie spłukane pre-washem. Kolejny bardzo ważny etap mycia to jest mycie właściwe. Będziemy tutaj używać wiadra z separatorem brudu oraz rękawicy z firmy WaxPro. Oczywiście najważniejszym elementem mycia jest szampon. Mój ulubiony to jest Shiny Garage Slick Premium Shampoo, z tego względu, że on bardzo długo nam jest w stanie poleżeć na lakierze przed spłukaniem. On tak szybko nie zasycha jak inne szampony poprzez swoją mm, gęstość. Jeżeli mamy lato, ja tutaj nie mam klimatyzacji, przyjeżdża mi auto z nagrzanym lakierem, wjeżdża, zaczynamy proces mycia. Inne szampony bardzo szybko mi zasychają i kiedy myję samochód nie w dwie osoby, a na przykład sam, no to inne szampony innych marek, nie wiem, może to być na przykład Cleantil, może to być Deturner, używaliśmy Good Stuffa, używaliśmy A D B L-a, bardzo szybko nam na lakierze zasychają, a Shiny Garage spokojnie jest w stanie przetrwać cały proces mycia i nam tak szybko na lakierze nie zaschnie. No i zobaczcie sobie, moi drodzy, samą chociażby gęstość. Tutaj jest Cleantil Daily Shampoo, tutaj mamy Deturnera, już jest troszeczkę gęstszy, a zobaczcie sobie, jak prezentuje się Shiny Garage. No jest po prostu takim naprawdę glutem dosyć mocnym. O, zobaczcie sobie i naprawdę rewelacyjnie trzyma się na samochodzie. Nie zapomnijcie o tym, żeby używać sobie systemu mycia na dwa wiadra, czyli w jednym mamy szampon, jest wlane piętnaście litrów na ciepłą wodę około czterdzieści stopni, niecałe sto mililitrów szamponu. W drugim mamy również ciepłą, ale, tym, ale samą wodę, w której będziemy płukać sobie rękawice, a stąd będziemy pobierali szampon. Każdy z wiader wyposażony jest w separator brudu, który ogranicza przywieranie brudu do rękawicy w trakcie płukania. Moi drodzy, kwestia samego mycia, ruchy proste, niekoliste, my tutaj nie wykonujemy żadnego polerowania. Ważne jest, aby po, przeje-, po wykonaniu kilku przejazdów obrócić sobie tą rękawicę, żeby stale tym brudem nie jeździć, tylko żeby ta rękawica cały czas nam myła. No i oczywiście ważne jest, y, częste płukanie, czyli umyłem sobie połówkę maski, płukam rękawicę i przechodzę do dalszego mycia.
Moi drodzy, osuszanie karoserii my wykonujemy za pomocą dwóch ręczników i dmuchawy, o czym sobie zaraz powiemy i to pokażemy. Dwa słowa na temat ręczników. To jest firmowy ręcznik z firmy Gloss Factory, bardzo fajna gramatura. Też jesteśmy w stanie jednym ręcznikiem obskoczyć całe auto, także bardzo serdecznie go polecam. I coś grubszego, jeżeli ktoś lubi grubsze ręczniki, które jeszcze bardziej chłoną wodę. Jest to firma Moje Auto Detailer, bardzo budżetowy, fajny ręcznik, również dostępny na sklepie gloss factory kropka p l. Także te dwa ręczniki polecam bardzo serdecznie.
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold.
Mamy wstępnie osuszony samochód ręcznikami, resztę wody z zakamarków wydmuchujemy sobie makitą. Wcześniej używałem do tego dedykowanego Big Boya, ale zmieniłem go na Makitę z tego względu, że potrzebowałem sprzętu do obdmuchiwania placu z liści, z trawy i innych rzeczy, a <laughs> niestety ciągnąć Big Boya na kablu no było średnio, więc bardziej pasuje mi taka dmuchawa, tym bardziej, że ona jest akumulatorowa, więc jest bardzo wygodna, ma sześciostopniową regulację poziomu wiania, baterie starczają na półgodzinny cykl pracy na maksymalnym wydatku powietrza. Możemy sobie dołożyć dokładkę właśnie do obdmuchiwania placu, więc moim zdaniem dużo więcej korzyści przemawia mi na e, tego typu rozwiązanie niż na e, Big Boya czy inne dmuchawy, które są na kablu.
Chandelier, limousines. Really think I'm seeing things. Read the line I'm in between. Yellow light, I gotta speed.
No słuchajcie, po takim porządnym, dwuetapowym, dokładnym myciu karoserii samochodu, no dobrze byłoby coś na niego rzucić, żeby ten brud tak szybko się nie przylepiał, no i żeby klient przez jakiś pewien okres użytkowania mógł sobie bez problemu domywać ten samochód na myjni bezdotykowej. Taki produkt, który my używamy, jest to firma Autograph. Produkt nazywa się Safire. Możecie go kupić na stronie w w w kropka gloss factory kropka p l. A jeżeli wpiszecie sobie kod rabatowy TurboPranie dwa tysiące dwadzieścia cztery, otrzymacie piętnaście procent rabatu. Dlaczego taki Quick Detailer? Ponieważ przede wszystkim jest bardzo hydrofobowy, zawiera w swoim składzie cząsteczki, które są używane w powłokach ceramicznych, dzięki temu jego trwałość jest na bardzo wysokim poziomie. Spokojnie może utrzymać się nawet do dwóch miesięcy przy intensywnym użytkowaniu auta, które nie jest garażowane. Wiem, bo mam założony na swoim i bez problemu te dwa miesiące wytrzymuję.
Oprócz hydrofobowości, trwałości jest też oczywiście wysoki połysk na samochodzie, także generalnie dla mnie produkt number one. Testowałem różne quick detailery z wielu różnych firm, no i ten oczywiście podchodzi mi najbardziej. Aplikujemy sobie bezpośrednio na lakier. On jest dosyć gęsty, więc naprawdę nie trzeba go y, dużo dawać. Jak widzicie, zrobiliśmy cztery psiknięcia. Y, on nam nie spływa, co jest bardzo dużą zaletą, kiedy aplikujemy sobie go na przykład na drzwi, bo jest konsystencja taka fajna, żelowa i możemy sobie go bez problemu y, wypracować. Dodatkowo można go również używać na mokry lakier jako taki ala wosk po myciu bezpośrednio, jeżeli nie mamy czasu na suszenie i zabawę. Opryskujemy sobie po spłukaniu, spłukujemy jeszcze raz samochód i też mamy fajną powłokę hydrofobową.
My diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door. She at the back row. All I really take is a little taste. Island girl, blue eyes with a little bass.
Jak zauważyliście, ja sobie go wstępnie rozcieram zwykłą mikrofibrą, a druga osoba mikrofibrą o większej gramaturze dopolerowuje tak, aby uzyskać efekt połysku.
This for the time, got time for no day. War. Too many, I'm going. Too crazy, and I got bad ones and they ready. A good time, so now it's in the whip we left at. Can't remember anything, but I know we got lit, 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 lit. Good times. Live in the moment, feel like summertime. Obsessed with nature, not the world mine. The room is spinning, but I feel fine. Oh my.
Jeżeli mamy samochód już umyty, nawoskowany, przechodzimy sobie do czyszczenia wnętrza i teraz tak, są dwie opcje. Jeżeli auto jest bardzo mocno zapiaszczone, jest dużo piachu, który będziemy usuwać poprzez tornadorowanie, aby ten piach wybić, zaczynamy sobie najpierw od odkurzania. Ale ze względu na to, że tutaj no, dużo tego piachu nie ma, prawie że w ogóle, zaczniemy sobie od czyszczenia plastików, bo możemy sobie spokojnie wsiąść do samochodu w obuwiu, nie musimy tutaj e, wchodzić w samych skarpetach, więc wyczyścimy sobie plastiki, a na samym końcu zrobimy odkurzanie tak, żeby już nie wchodzić na podłogę, żeby jej nie brudzić.
I'm going too crazy, and I got bad ones and they ready.
I teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o czyszczenie plastików, no standardowo można użyć A P C dowolnej firmy. Jeżeli natomiast chcemy sobie troszeczkę mm, przyspieszyć ten czas, no to ja używam takiego produktu jak Interior Detailer. Jest to Heliodor firmy Autograph i on bardzo fajnie czyści, ale jednocześnie pozostawia mm, tą powierzchnię z taką delikatną satyną. A P C bardzo wyjaławia plastiki i dobrze byłoby coś na nie później nałożyć, jakiś dressing, żeby lepiej wyglądały. A tu mamy taki środek dwa w jednym, który fajnie się sprawdza na lekkie i średnie zabrudzenia. Także przystępujemy do czyszczenia. Jeżeli, moi drodzy, mamy bardzo brudne plastiki, możemy sobie użyć tak zwanego scrub pada. On ma bardzo fajne właściwości czyszczące, dzięki czemu mocno przyspieszy nam ten proces czyszczenia.
Słuchajcie, ważna rzecz, o której na przykład teraz zapomniałem, zacznijcie sobie czyszczenie od słoneczek, górnych elementów plastikowych, bo jak wyczyścicie sobie deskę, a zaczniecie opryskiwać jakieś elementy, może oczywiście nanieść Wam się tak zwana mgiełka, będą jakieś kropeczki na kokpicie, także polecam zacząć czyszczenie od góry. Heliodor, bardzo fajny, uniwersalny produkt. Jeżeli mamy odbite tutaj jakieś zabrudzenia od palcy, możemy sobie troszeczkę napsikać na szmatkę i bez problemu sobie to wybonetujemy. Także nie trzeba używać bezpośrednio do tego boneta, tylko jesteśmy w stanie tym interior detailerem również wyczyścić sobie podsufitkę. Do mycia szyb używamy preparatu firmy Funky Witch. Jest to tak zwany glass cleaner, który pozostawia szyby bez żadnych smug. No i oczywiście należy pamiętać o bezpyłowej szmatce, tak zwanej diamentowej, która również powoduje, że nie zostają nam żadne mazy i szyby wyglądają jak z salonu. Dopełnieniem efektu perfekcyjnej czystości jest nałożenie dressingu na opony po to, żeby one wyglądały dużo lepiej. No i oczywiście mamy trzy produkty. Najtańszy budżetowy jest to Autograf, daje fajne wykończenie w połysku, ale trwałość nie jest zbyt długa. Sprawdzałem, do dwóch tygodni maksymalnie jest w stanie sobie poleżeć. Bardziej trwały jest CarPro Dark Side, jest już bardziej taki żelowy, więc utrzymuje się zdecydowanie dłużej. No a taki top of the top, no to mamy firmę Fireball, yy, produkt nazywa się Janus i jego sobie aplikujemy za pomocą takiego bardzo fajnego aplikatora z włoskami, żeby sobie to ładnie dotrzeć. No i jeżeli mamy stałego klienta, zależy nam na długim efekcie i dbałości o te opony, nakładamy sobie dressing premium.
Too crazy and I got bad ones and they ready. A good time, so now it's in the whip we left at. Can't remember anything, but I know we got lit, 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 lit. Good times. Live in the moment, feel like summertime.
Obsessed with nature, now the world mine.
Zapomnieliśmy sobie o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli wyczyszczeniu dywaników welurowych. Jeżeli samochód miałem już umyty, no to używam sobie do tego tornadora, więc nie robiłem tego w zamkniętym pomieszczeniu, żeby mi się cały obkurzył z brudu, tylko autem wyjechałem i teraz sobie je wytornadorujemy. Zobaczycie, jak wygląda ten proces. Można to oczywiście zrobić na samym początku, przed myciem samochodu i wtedy nie będzie żadnego problemu z kurzem ani pyłem. A teraz spytamy Mercedesa, czy dobrze wyczyściliśmy samochód. Hej Mercedes!
Słucham?
Czy dobrze wyczyściliśmy samochód?
Zamka centralnego niestety nie można obsługiwać głosowo.
No, wydaje mi się, że podoba im się, tylko są po prostu skromni, nie chcą tego przyznać.
All my life I was looking for a sign. Wasn't sure where to find a peace of mind. Sometimes you can see things when it ain't time. Well, for you I'll be putting it all aside. When I look at you, it seems so damn easy to love. Was alone, now I'm feeling so alive. Don't need to control.
Jest z nami właścicielka Paulina butiku, która przywozi do nas regularnie samochód na czyszczenie. Co sądzisz o naszym myciu?
Cześć, bardzo mi miło. Do Kuby przyjeżdżam regularnie. Jestem osobą bardzo pedantyczną i jestem zawsze, zawsze zadowolona. Także polecam. Moim zdaniem na Śląsku jest to najlepsze miejsce, który, w którym wyczyścicie sobie samochód perfekcyjnie, idealnie. I co mogę więcej powiedzieć? Tylko umawiać termin.
Super, dziękujemy ślicznie rekomendacje.
Ja również bardzo dziękuję.
A my polecamy zakupy u Pauliny. Jak sobie wpiszecie na Facebooku Guti Butik, są prowadzone regularne transmisje. Paulina prowadzi również swoje stacjonarny butik, także serdecznie zapraszamy na zakupy.
Zapraszam serdecznie i polecam.
Pozdrawiamy, cześć. No i moi drodzy, Mercedesa mamy gotowego. Robimy sobie krótkie podsumowanie i powiem teraz, dlaczego moim zdaniem ta usługa jest nierentowna. Słuchajcie, mycie zewnętrzne, dwuetapowe z hydrowoskiem, odkurzanie plastiki w dwie osoby zajęło nam to łącznie dwie i pół godziny. E, pół godziny no to była jakaś tam przerwa na kawę, można powiedzieć, więc generalnie mm, czas wykonania takiej usługi w dwie osoby, które no, szybko się uwijają i mają oczywiście doświadczenie w tym, e, no to są dwie godziny. E, I teraz tak, Mając z tego trzysta pięćdziesiąt złotych, przykładowo tutaj jest nasza stała klientka, gdzie myjemy to auto już po raz któryś, plus wykonywaliśmy jej usługi w domu, więc dałem na przykład rabatu pięćdziesiąt złotych na tej usłudze, jest to trzysta złotych, odejmując koszt chemii, odejmując koszt wody, ogrzewania i wszystkich rzeczy, które zużyliśmy tutaj do czyszczenia tego samochodu i do osiągnięcia takiego efektu, no można by powiedzieć, że będzie to w okolicach pięćdziesięciu złotych, czyli mamy dwieście pięćdziesiąt, podzielić zarobek na dwie osoby, na dwie godziny, no i odejmując od tego jeszcze oczywiście koszta związane z prowadzeniem firmy, stawka godzinowa wychodzi w granicach czterdziestu złotych, tak? Więc no nie są to kokosy, tak? No nie jest to usługa e, jakaś bardzo droga, na której zarobilibyśmy duże pieniądze. Oczywiście też je robimy, e, mamy takich usług dosyć sporo, przy czym no jeżeli ja mm, z punktu widzenia przedsiębiorcy, no ja chciałbym na takiej usłudze zarobić pięćset złotych, no uważam, że to byłoby dla mnie takie, taki pułap, powiedzmy, satysfakcjonujący, ale wcielając się w rolę klienta, czyli będąc klientem, który oddaje samochód na taką usługę, ja osobiście też tej kwoty bym nie zapłacił, bo byłaby ona moim zdaniem zbyt duża, więc uważam, że ten pułap na poziomie trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych no jest absolutnie adekwatny w stu procentach. Klient ma auto naprawdę pięknie wyczyszczone w każdym calu, lakier jest zabezpieczony, więc przez okres tam powiedzmy dwóch, trzech miesięcy będzie dużo łatwiej ten samochód umyć na bez dotyku. No i uważam, że są to takie widełki bardzo dobre, jeżeli chodzi o ocenę i dla klienta, i dla nas jako przedsiębiorców, no też coś z tego zarobimy, tak? Wiadomo, że lepiej wykonać jakąś usługę nie mając żadnej y, pracy, żadnego zlecenia w danym dniu, niż nie zrobić totalnie nic. Ale gdybyśmy chcieli na tym zarabiać większe pieniądze, no trzeba byłoby tych aut dziennie zrobić przynajmniej cztery pięć. E, czy jest to do wykonania? No ciężko, ciężko, ponieważ nie da się tego procesu zbytnio przyspieszyć czyszczenia, później ten efekt nie jest taki ładny, jak sama nazwa e, detailing wskazuje, no to trzeba to czyścić powoli, na spokojnie, tak żeby wszystko było zrobione e, wręcz idealnie i żeby klient był z tego mega zadowolony, a nie tak jak pojedzie na zwykłą jakąś myjnię, umyją auto na szybko, jest dużo niedociągnięć, auto nie jest porządnie wyodkurzane, na plastikach są gdzieś zacieki. No wiadomo, że usługa kosztuje mniej, ale jakościowo jest dużo, dużo gorzej. Także moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie suba, oglądajcie nasze produkcje, no i zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam, cześć.